Dzień pierwszy. Pieszą pielgrzymkę Archidiecezji Gnieźnieńskiej rozpoczynamy od mszy inaugurującej w katedrze gnieźnieńskiej.
Bracia moi kochani pielgrzymi, za chwilę właśnie stąd, od grobu świętego Wojciecha z katedry gnieźnieńskiej, jako grupy różnokolorowe rozpoczniecie wasze wspólne pielgrzymowanie na Jasną Górę.
Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Wszyscy razem chwalmy Go, Uderzmy w dłoń, niech popłynie ten głos. W górę ręce! W górę ręce, chwalmy Go! Dziękujmy Panu i śpiewajmy i jo. Wszyscy razem chwalmy Go! Uderzmy w dłoń, niech popłynie ten głos. W górę! I jo! I jo! I jo! O, i jo, jo, jo.
Jesteś królem, królem jest Bóg.
Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem.
Witamy Cię!
Biało-czarna pozdrawia. Jesteś nadzieją mojego życia. O.
Do Matki Boskiej, bo tam jest obraz Częstochowski. Hej! Idziem do Matki, do Matki Boskiej,
bo tam jest obraz
Częstochowskiej. Hej, grupa biała, grupa z samego Gniezna wędrowała.
wspaniała,
Hej!
Od świętego
Radzyma na Jasną Górę.
Bo słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania.
On prawo i sprawiedliwość miłuje. Ziemia jest pełna Jego łaski.
Przez słowo Pana powstały niebiosa, wszystkie gwiazdy przez tchnienie ust Jego.
Na mocy szczególnego przywileju została wyniesiona ponad świat. Tak więc ojcowie Kościoła nazywali Maryję Matką Króla, Matką Pana.
Trójcy Jedynego, aniołów pałac stylu panieńskiego.
Przepraszam, gdzie tu jest supermarket?
Czyste serce Bożej Matce.
Czyste serce Bożej Matce, darujmy, a darujmy.
Czyste serce Bożej Matce,
darujmy.
O przedrogi klejnocie.
Cześć, pozdrawiamy wszystkie ładne dziewczyny z Wągrowca, czyli wszystkie. No i oczywiście grupę fioletową, jeszcze dzisiaj tego nie mówiłem, ale bardzo ich kocham. Pozdrawiam.
Postój Pawłowo, pierwszy postój śniadaniowy. Pogoda, no zaczęło padać. Smacznego.
Dzięki. Wierzyłeś i ufałeś, że ja od grzechu się uwolnię, dziś Tobie śpiewać chcę. Na zawsze śpiew. Otworzyłeś me oczy, widzę Ojca. Jestem tam, gdzie nie mogłem nigdy dojść. Ja zostanę przy Tobie do końca.
Jest dobrze, widzimy. Pozdrawiamy Was, idziemy na Jasną Górę.
Choć czasami wszystko złe wydaje się, nie wiem nawet czego chcę i ląduję gdzieś na dnie, ciemne noce, szare dnie. Co jest dobre, a co złe, nie wiem już i gubię się. Czasem w nocy budzę się, spać nie mogę, chociaż chcę. Czarne myśli w mojej głowie głębią się. Alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja.
Taki pielgrzymka. Bóg wam zapłać.
Jesteśmy w Czerniejewie, jest akurat postój obiadowy. Jest ładna pogoda, pysznie, super.
I już nie pytam,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi,
teraz i w godzinę śmierci.
Boska, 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 Idę do Ciebie, bo jestem w potrzebie. Boska, Boska, Idę do Ciebie, bo jestem Nie wierzę sobie. Dzisiaj trasa Gniezno-Września. Nie wiem, ile kilometrów, ponieważ przebiegło tak wspaniale. Zero pęcherzy, pogoda była świetna, trochę tam popadało, ale dosłownie chwileczkę. Życzę wszystkim dobrej nocy, do jutra!